Przede wszystkim z atakiem na Stany Zjednoczone, z rozwaleniem, wiesz, ten sabotaż, rozbite samoloty. To jest pierwsza data i najważniejsza, najbardziej nam mówiąca coś o tym.
A
Tej daty mnie się zdaje, że ludzie nie powinni zapomnieć, bo to było wydarzenie w skali międzynarodowej. To się skutki tego ciągną się i będą się długo ciągnęły za całym społeczeństwem. Bo przecież nawet te ostatnie doniesienia o tym, co się w Polsce działo z tymi rzekomo więzieniami dla tych, to się wiąże na pewno i z tą akcją islamistów tam właśnie na tym, w Stanach Zjednoczonych. Więc myślę, że to jeszcze długo będziemy to odczuwali.
Czy pamięta pan, która to jest rocznica zamachu w tym roku?
A nie, już niestety nie pamiętam.
Stycz. <laughs> Nie, naprawdę, jakoś
Z żadnym ważnym wydarzeniem na świecie?
nie kojarzę. Niestety nie.
A zamach na World Trade Center coś panu mówi?
A, no dobra, fakt, zapomniałem. No. No, różne komentarze na ten temat słyszałem. <laughs> Znaczy, że to były na przykład, że mojego brata, że wiele tam pieniędzy się kryło pod tymi budynkami na przykład, że to był planowany zamach. Znaczy, no, naprawdę, pierwszy raz nie skojarzyłem tej daty. <laughs> No nie.
A pamięta pan może, która to jest rocznica w tym roku?
No, rok 2000, 2000, 2000, nie wiem, <laughs> dobra. No, nie wiem.
Nie, data 2001 roku kojarzy mi się wyłącznie z tragedią, z atakiem terrorystycznym na World Trade Center.
Pamięta pani, która to rocznica w tym roku wypada?
2001 czy 9?
1 września? Nie wiem.
Z żadnym ważnym wydarzeniem na świecie?
No ja tak wiem, co na świecie.
A zamach terrorystyczny na Stany Zjednoczone?
No a pani, co mnie Ameryka obchodzi, tam mnie Polska obchodzi, Ameryka.
Dobre pytanie. No, na razie nic mi nie przychodzi do głowy.
Jakieś ważne wydarzenie w Polsce, na świecie?
A, tak, w Stanach ten zamach. No chyba to najważniejsze takie, co było w tym dniu.
A czy pamięta pani, która rocznica przypada w tym roku?
A zaraz może sobie przypomnę. Zaraz, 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 gdzieś 11?
Okej. Z tragedią. No, dla Stanów Zjednoczonych, a dla świata także.
A czy pamięta pan, która rocznica przypada w tym roku?
Dziewiąty.
11 września, szczerze, z moimi urodzinami.
A z czymś jeszcze? Z jakimś ważnym wydarzeniem w Polsce czy na świecie? A czy zamach na World Trade Center? Mówi pani coś, tak?
Oczywiście, tak.
Pamięta pani, która rocznica przypada w tym roku?
Boże, wstyd, 10.